Przynajmniej do najbliższych wyborów, mam nadzieję. Przepraszam serdecznie za pewną zwłokę, ale goście, którzy nas zaszczycają w dniu dzisiejszym, podróżują czasami samochodami i to spowoduje, że musimy czasem poczekać na ich przybycie w związku z sytuacją na drodze. Bardzo serdecznie witam wszystkich, ponieważ zgromadziliśmy się bardzo dzisiaj licznie, a nie chcę jako burmistrz miasta podpaść, zapomnieć kogokolwiek z tak zacnego grona, to tylko powiem, że odwiedzi nas dzisiaj przedstawiciel z Kancelarii Prezydenta, pan minister Kolarski, na którego właśnie czekamy i za chwilę do nas tutaj dołączy. Mamy w naszym grodzie, przy, w gronie przyjaciół miasta zacną profesurę, zacną organizację, bo i Instytut Pamięci Narodowej, i inne instytucje. Mamy organizację naszych obywateli, naszego miasta pochodzenia litewskiego. Bardzo dziękuję, że jesteście dzisiaj z nami. Mamy władze samorządowe, mamy młodzież, klasa mundurowa i młodzież z liceum w Puńsku. I bardzo się cieszę, że uroczystości setnej rocznicy Powstania Sejneńskiego będziemy mogli zacząć od odczytania listu pana prezydenta Andrzeja Dudy, który zostanie odczytany przez pana ministra Kolarskiego, po czym odsłonimy tablicę, która jest symboliczna w pewnym sensie, dlatego że zastanawialiśmy się w, w ramach prac Komitetu Organizacyjnego setnej rocznicy Powstania Sejneńskiego, jakie wspólne znaki pojednania Polaków i Litwinów mogłyby uzupełnić treść tej tablicy. Ponieważ ta ścieżka wyłonienia tego, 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 tego symbolu jeszcze jest przed nami i to pojednanie trzeba też w czynach wypełnić w przyszłości, więc środek tablicy jeszcze jest pusty i mam nadzieję, że dzięki wspólnym działaniom nas wszystkich, ludzi, którzy w sercu wybierają pojednanie, uczestnictwo Polski w NATO, uczestnictwo Litwy w NATO, uczestnictwo Polski w Unii Europejskiej, uczestnictwo Litwy w Unii Europejskiej, dobre, dobrosąsiedzkie stosunki na każdej z naszych ulic, bo na każdej miejskiej ulicy naszego miasta i naszego powiatu mieszkają i Polacy, i Litwini. Mam nadzieję, że w przyszłości, dzięki naszym wspólnym działaniom, ta tablica zostanie uzupełniona o nowe symbole. Bardzo widzimy, witamy pana ministra Kolarskiego, przedstawiciela pana prezydenta Andrzeja Dudy.
Ja za chwilę poproszę pana ministra o odczytanie listu pana prezydenta Andrzeja Dudy z okazji naszych uroczystości, rocznicy setnej rocznicy wybuchu Powstania Sejneńskiego, po czym poproszę panu, panią Jolantę Malinowską-Wiaktor o zabranie głosu w imieniu naszych obywateli naszej ziemi pochodzenia litewskiego. I następnie poproszę przedstawicieli samorządów, przedstawiciela Kancelarii Pana Prezydenta, przedstawicieli organizacji litewskich i środowisk naukowych o odsłonięcie tajemnicy naszej tablicy Pojednania Polaków. Panie ministrze, proszę o przeczytanie listu Pana Prezydenta.